Wiesz co, szczerze tak powiem, naprawdę szkoda mi ludzi. Witam serdecznie, Paweł Grzech z tej strony. Dzisiaj taki krótki filmik nagramy sobie przy okazji. Tak jak powiedziałem przed chwilą, czasami naprawdę szkoda ludzi. Jak rozmawiam, tylko wyjedziemy sobie stąd, jak rozmawiam nieraz z osobami różnymi na temat biznesu, zarabiania w internecie i również jak moi współpracownicy rozmawiają też z innymi osobami właśnie te same tematy, nie? Jak zarabiać w internecie, na czym zarabiać i dajemy też na przykład konkretne propozycje, co jak robić dokładnie, to niestety jeszcze widzę dużo osób jest w takim jakby stanie psychologicznym, że jak to by można nazwać, że oni chcą mieć wszystko łatwo, szybko i pięknie, nie? Tak, żeby po prostu zarabiać w internecie automatycznie. Czy jakieś tam roboty do zarabiania, jakieś inne dziwne rzeczy, jakieś klikanie reklam. I ludziom się wydaje, że to na przykład daje im jakieś niesamowite wyniki, że na tym zbudują fajny biznes i tak dalej. To jest kompletna bzdura. Jakieś, niestety cały czas jest takie, nie oczywiście nie wszystkie osoby, nie, ale cały czas jest takie u niektórych osób takie przeświadczenie, że właśnie w internecie nie trzeba pracować, nic nie musisz budować, że wszystko jest jakieś takie krótkie, na krótką metę, szybko się to zrobi, że wiesz, bez żadnego poświęcenia, bez inwestycji czasami, bo widziałem jakieś wpisy, że nagle jakiś tam robot panuje, krąży po sieci, który daje ci w prezencie po, nie wiem, 20-30 dolarów i dzięki temu będziesz tam zarabiać na reklamach różnych i tak dalej, nie? Ale problem polega na tym, że w większości przypadków, 99% przypadków tego typu biznesów, tam niestety te pieniądze prędzej czy później się kończą. I wtedy nie masz tych wypłat już i ten biznes się kończy wtedy i ludzie tracą pieniądze, niestety tak bywa. Jest coś takiego, że istnieją trzy grupy osób i pytanie, do której ty się zaliczasz. Oczywiście może być więcej tych grup, ale takie trzy grupy, o których niedawno słyszałem, na przykład można porównać do meczu w piłkę nożną, nie? Na przykład, czy jest drużyna jakaś piłkarska, obojętnie jaka, czy jest drużyna piłkarska. Jeśli jesteś zawodnikiem tej drużyny, to bierzesz udział w grze, nie? Jesteś częścią gry, częścią zespołu i wspólnie z drużyną pracujesz na jej sukces, nie? Czy jesteś w grze, jesteś w samym środku gry, walczysz o swój sukces, wspólnie z drużyną walczycie o sukces, aby jakieś tam coś zdobyć, jakiś puchar, jakiś sukces, coś osiągnąć w życiu, nie? Drugi typ osób to na przykład sędzia, nie? Który tam biega naokoło piłkarza i tylko patrzy, co oni źle zrobią, nie? Tylko wytyka, to zrobiłeś źle, jakaś tam kara, to zrobiłeś źle, upomnienie, to zrobiłeś źle, żółta kartka, a to też źle zrobiłeś, to masz czerwoną kartkę, nie? To sfaulowałeś, czerwona kartka, nie? Czyli druga grupa osób to jest taki sędzia, nie? Który tylko ci wytyka, co źle zrobiłeś, bo tu źle zrobiłeś, to źle zrobiłeś, to nie zadziała, to jest B i tak dalej. No i jest trzecia grupa osób, czyli widownia, nie? Osoby, które siedzą na widowni, na trybunach i obserwują mecz. Czyli oni są całkowicie z boku, tylko obserwują, jak ktoś inny walczy, pracuje o swój sukces.
I pytanie, do której z tych grup chcesz się zaliczać? Czy chcesz być w drużynie, chcesz być w grze, chcesz grać i walczyć o sukces, swój sukces drużyny, czy chcesz być takim, nie wiem, sędzią piłkarskim, to nie mam nic, oczywiście nie ma nic złego w byciu sędzią, nie mam nic złego do sędzi, nie? Piłkarskiego, chodzi o takie teraz porównanie, nie? Czy chcesz być takim sędzią, który innym wytyka, co robią źle? Oczywiście w piłce nożnej on jest potrzebny, ale tak w życiu, czy chcesz być jak taki sędzia, który, nie wiem, tylko patrzy na te osoby, które chcą osiągnąć sukces i tylko ich hejtuje, nie? Tylko ich tam wytyka, nie? Bo ty to źle zrobiłeś, albo ty jesteś taki, albo to nie zadziała, bo to jest niemożliwe, bo ja nigdy tego nie robiłem, no to jest niemożliwe. Od razu są takie osoby właśnie, które jak czegoś nie znają, nie wiedzą o czymś, jak coś działa i tak dalej, na przykład biznes online, jak coś działa, jak to biznesy działają, listy adresowe, MLM i tak dalej, jak czegoś nie znają, nigdy tego nie widziały na oczy, nawet pierwszy raz się z tym stykają, to nie od razu mówią, że to nie działa, że to jest jakaś tam, nie wiem, ściema i tak dalej, że w internecie nie da się zarabiać i tak dalej, nie? Lub takie osoby, które tylko się przyglądają, nic nie robią, nie? Jak widownia na przykład na trybunach, nie? I która ogląda mecz piłkarski, to się tylko przyglądasz, jeśli chcesz być, jeśli siedzisz na trybunach, tak oczywiście w cudzysłowie, nie? Siedzisz na trybunach, się przyglądasz tylko, no to nic więcej nie robisz, to nic tak naprawdę swoim życiem nie robisz. I to dla niektórych też jest dobre. No nie mówię, że każdy musi tam, nie wiem, walczyć o jakieś sukcesy i tak dalej. Każdy ma jakiś tam swój własny sukces, nie? Do osiągnięcia. Tylko pytanie, kim chcesz ty być? Czy piłkarzem, oczywiście tą osobą, która jest w drużynie, która wspólnie z drużyną idzie po sukces, walczy o sukces, czy sędzią, który tylko wytyka i hejtuje, czy siedzisz na trybunach, tylko się przyglądasz tym osobom, które chcą ten sukces osiągnąć, dążą do sukcesu, albo przyglądasz się hejterom, nie? Na przykład. Kim chcesz być? Musisz wybrać tak naprawdę. To chyba nawet Albert Einstein powiedział, że, teraz nie pamiętam dokładnie tego cytatu, on jest dosyć popularny, ale dokładnie nie pamiętam, jak to było, że jeśli chcesz coś zmienić w życiu, to nie możesz cały czas robić tego samego i oczekiwać jakiejś tam zmiany, rezultatów i tak dalej, nie? No nie możesz. Trudno, musisz coś zmienić. Albo wybierz, który chcesz być w grupie. Albo działasz w drużynie, albo, nie wiem, przyglądasz się, albo hejtujesz, nie? Takie trzy grupy na przykład, nie? Wybierz, kim chcesz być po prostu i działaj. Ja chcę być w drużynie, ja chcę być w drużynie, jestem w drużynie i walczę o sukces tak naprawdę, nie? Chcę coś osiągnąć, chcę coś po sobie pozostawić. To, co ty zrobisz, to jest twoja sprawa, tylko taka dzisiaj taka krótka myśl i też oczywiście nie bądź jedną z tych osób, które uganiają się za tym takim, można powiedzieć, nie jak tą grupę nazwać, nie? Które się uganiają za tym takim przysłowiowym świętym gralem, nie? Które chcą zarabiać w internecie, niby chcą coś zmienić, a tak naprawdę nie zmieniają nic, bo tylko ładują się jakieś dziwne programy, w jakieś roboty i myślą, że na tym zbudują sukces, nie? Pamiętaj, wybierz jakąś grupę osób, do której chcesz należeć i pamiętaj, że aby zarabiać w internecie, no to niestety albo stety trzeba coś zrobić, trzeba coś poświęcić. I to nie chodzi, że ty tam poświęcasz swoje życie, swoich znajomych i tak dalej. Nie no, czas musisz poświęcić, musisz pracę w to włożyć, zainwestować trochę też pieniędzy w biznes online, obojętnie jaki to jest biznes, czy sprzedajesz szkolenia, czy MLM, czy jakiś inny biznes, sklep internetowy i tak dalej. Zawsze coś tam musisz zainwestować, nie? W swój biznes. To pamiętaj, czas, trochę pieniędzy, wysiłku, to jest ważne. Nie polega na żadnych dziwnych robotach, które Tylko muszę tu stanąć, obiecując jakieś, nie wiem, złote góry, bo będziesz, czekaj, cofniemy, że dzięki jakimś tam robotom dziwnym klikaniu w reklamy zarobisz fajne pieniądze. Tak nie będzie, zapomnij o tym. Musisz coś poświęcić, musisz coś dać od siebie, działać. Wybierz grupę, do której chcesz należeć i po prostu działaj. To na tyle. Jeśli masz ochotę, zasubskrybuj sobie ten kanał, jeśli oglądasz mnie na YouTubie, wtedy dostaniesz powiadomienia o kolejnych filmach wideo. Pod spodem masz jakieś tam różne fajne linki do innych kolejnych materiałów i widzimy się w kolejnym filmie wideo. Cześć!